I lecimy z tematami. Dobra, ideolo jest ostatnie wydarzenie. Durinkowego, tak jest. A, okej, no to chodźmy. Dziękuję za ten. No. Tak, zwiedzałam wyspy. A wczoraj chciałam sobie zrobić jakieś zadanko takie na polepszenie trochę nastroju, więc wzięłam ostatnie z listy. Zadanko zrobiłam, nastrój się nie polepszył, ale chociaż taki progres był. No. Uuu, Mel.
Book learning alone is not enough to cultivate intelligence.
Powiem ci dobre wyczucie, bo dzisiejszy DIY tyczy się właśnie tego pana, który będzie robiony.
All those scholars in the Akademiya are prime examples.
Także ideolo, trafionen. <laughs> No, dorynkowy bosik. Trzeba ogarnąć, bo tam niewiele mi brakuje do skończenia budowy ziomala na najwyższy level. Bo tylko siedmiu tych. Siedmiu tych tutaj tamtych. A jeszcze ktoś miałby ochotę do nas dołączyć? Jeszcze mamy miejscówkę wolną. Dobra, widzisz, Mel już zasuwa. O nie! O nie! <laughs> Idę, idę. Chciałam fotkę strzelić, ale nie poszło. As always. Wczoraj zamieszczałam nasze fotki i doszłam do wniosku, że muszę więcej fotek robić. Takie postanowienie noworoczne niczym Monika.
Seems like an emergency.
Z przyjaciół też miała takie.
Mind the sight. Settle down.
Co jest? Czemu nie działa?
Be sanctified.
Uciążliwy jest ten boss.
A bitter pill to swallow. Bow your head.
Padnij, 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 padnij. O. Padł. <laughs> Dobrze. 3, czyli jeszcze 2 razy. Mam picie z tego jednorożca nie należy do najłatwiejszych.
He who
Mogłabym. A czemu chlip? Co się... O matko, latarnia. Ostała się ino latarnia. A zamiast kogo? Zamiast doktora czy zamiast Francuza? Gotowi do boju.
People ought not be so frightened of ghosts. They are merely
Not too far now. Settle down. The tides beckon.
Be free! Tell me what you see.
Be silent. Fear the dark. Please, allow me.
Bow your head.
<laughs> Dobrze, słonko, to poczekamy na ciebie.
Many flavors to the discerning palate. Mondstadt's water is crisp and pure, while water from Liyue has an enduring aftertaste. In Inazuma, the water possesses a depth of flavor unlike any other.
Kurczę. Psują mi się słuchawki, w sensie już mi się te gąbeczki tak ten mocno, coraz mocniej ten tegują.
Sumeru's water, has a rich and complex flavor profile, but it must be savored patiently to fully appreciate it.
I powiem wam szczerze, że zaczyna mi to łaskotać w ucho. No, nie udało się złapać. Uciekłszy. A kochani, mielibyście jeszcze chwilkę, byśmy poszli sobie na lokację i zużyli 5 kuleczków? Czy musicie uciekać?
Someone told you the Masters of the Night Wind is a tribe of weirdos? Huh. Who else is there? I thought I was the only one.
O, to dziękuję wam, kochani. Będę dźwięczna. What? Co Bruno koło nas przegnał? I tyle go widzieli.
Close your eyes. Night falls.
Settle down. Be sanctified.
Ineffa! I'm cold.
Tell me what you see.
Not too far now.
Observe.
Silence!
Ła! No, czemu nie reagujesz?
Let the mighty be humble. Bow your head.
Farewell. Go. You're free now.
Uuu, chyba się udało, chyba się udało. Siemanko, Paweł, siemaneczko. Dzień dobry w nowym roku. Tak jest, ascendent, den, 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 cyk. No i jest słoneczko wymaksione, wypasione. O, wzięte to są te. Szkoda. To już nie musimy tego bossa na szczęście robić. Możemy pójść na location, location, location. Jakieś, tylko czekaj, tylko na tego, na Ala, prawda? To nie działa? To nie uzdrawia? Dlaczego to nie uzdrawia? Halo? Nie mam pytań. Okej.
Melusines are beautiful creatures.
Wydane to trzeba będzie skrymować i Katarzynę na koniec odwiedzić.
Right.
Francja elegancja.
Be sure to befriend them.
Aj, to tak szybko zasuwa po tych mapach, że ja im...
Cause them no.
Wow, co tu się wyrabia? No. <laughs> Krótko i na temat. A Maksik miałam? Aha, no to no. No to coś zamuliłam ja i nie zauważyłam. No proszę, same czarne te zestawy złote. Może to jest znak, że powinnam iść się jednak w końcu dżymnąć. Ale nie mam czasu dzisiaj, niestety, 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 niestety. No i dopiero teraz zauważyłam, że ten koteł ma serduszko na zadku. What the hell? Ale że jak to tak to?
You are not welcome here. Close your eyes. Now you're testing my patience.
Lepiej późno niż wcale, nie? W sumie.
Meet again.
O, coś mi do oka wpadło. O, to całe zielone. Musi być sprawiedliwość na tym świecie, nie? No. As always. Jeszcze trzy. Katarzyna i to nowe zadanko i będę uciekać, ale o 11 dzisiaj, słuchajcie, powtóreczka. Znaczy powtóreczka. Kolejny strumyk, tym razem będzie DIY, będzie malowany ten pan, co tutaj stoi. O, ten pan będzie malowany, to od razu mogę wam spoilera zapuścić. Tak jest, on ten on. Także jeśli ktoś ma ochotę się przyjść porelaksować, no to myślę, że to będzie dobry dzień na to.
Close your eyes. The night.
O, ale coś spoko.
Justice is blindsided.
A tutaj ile jest do tego? Tu jakieś wiszowanko? Nie, tutaj niedawno robili. Nie, wczoraj robiliśmy dwa. Przedwczoraj. Wczoraj? Przedwczoraj? Potem. Przedwczoraj. No, także myślę, że o 11 ten DIY Flinsa pomalujemy. Ciekawa jestem, jak się to będzie zachowywało to płótno, bo to będzie taki do malowania. No.
You are not my
Trudny dzień dziś.
Silence!
I o, to był przedostatni i teraz ostatni. No. Całe zielono. Zielono, czerwono. Czy komuś by to jedno, znaczy czerwono, czarno, złote. Wow. Nawet nie zdążyłam zmienić postaci. What the hell? Dobra, moi drodzy, i to był ostatni raz. Chodźmy sobie, strzelimy sweet focie. Bardzo, bardzo wam, kochani, dziękuję za pomoc. Nie wiecie, jak mi życie ułatwiliście tym, bo mi się tak męczyła z tym, że no, aż do jutra. A muszę uciekać, muszę wstąpić teraz do rodziców, trening zrobić, a potem po treningu A potem po treningu będziemy działać. Chodźcie tu. Macie pomysł na jakąś tą fajną miejscówkę, czy robimy sobie na tle tutaj krainy magicznej? Ładnie to. Słuchajcie se. No dzisiaj trzeba zmienić, trzeba to. Trzeba zmienić zestaw. Uuu, jakaś inna miejscowa na ten. Na Sweetfocie. Dobrze. Mnie w to graj. Pozowane, niepozowane zdjęcia zawsze na propsie. No, coś się nie czuję. Coś się nie czuję. Najlepiej chyba zrobię to zadanko, pójdę spać, odrobimy tego Genshina kiedy indziej. Nie! Mel, wróć! No. Ja wiecie co, ja odbiorę od Katarzyny zdjęć te rzeczy i te 10 minut po prostu odrobimy następnym razem przy Genshinku.
I see the value in my own
Bardzo wam, kochani, dziękuję za pomoc. Jeszcze raz super, jesteście mega, żeście mi
always
Where I'm from, people
tutaj pomogli, bo naprawdę
I will continue to take
to death.
<laughs> masakra.
pride in fulfilling my duties.
Z tą miejscówką, to ona mnie ta miejscówka dobija. Kochani, życzę wam dużo, dużo zdrówka dzisiaj. Jeśli byśmy się nie widzieli o tej 11, no to albo troszeczkę przed, to mam nadzieję, że się zobaczymy jutro. Jutro 3 strumyki, także dla każdego coś miłego o każdej porze dnia.
Życzę Wam dużo, dużo zdrówka. No i do zobaczenia, moi drodzy. Trzymajcie się.